Wykorzystując czas przymusowego, epidemicznego ograniczenia możliwości codziennej działalności, pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury w Gorzycach przygotowali nową publikację książkową. Wydawnictwo składa się z trzech części. Pierwsza to historia budowy i rozwoju kościoła w Orliskach, którą prześledził dyrektor G O K w Gorzycach Piotr Duma.
Kościół w Orliskach jest najmłodszym ze świątyń istniejących, działających, funkcjonujących na terenie gminy Gorzyce. O tym, kiedy i jak pojawił się pomysł, żeby w tej jednej z najmniejszych miejscowości gminy Gorzyce został wybudowany kościół, rozmawiałem z mieszkańcami, którzy od samego początku byli bardzo zaangażowani w realizację tego pomysłu, tej idei, którzy bardzo ciężko pracowali, którzy bardzo dbali i dbają do dnia dzisiejszego o wystrój tej świątyni. Nieocenioną rolę odegrała tutaj pani Anna Stachula, która od wielu lat jest kościelną w tym kościółku i to jej zbiory, jej archiwum domowe spowodowało, że możemy na kartach tej książki podziwiać stare fotografie, plany zbudowy kościołu, zaproszenia na różne uroczystości. Bo pamiętajmy, że dwie fale powodziowe w roku dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące dziesiątym spowodowały, że tych pamiątek u mieszkańców Orlisk zbyt wiele nie ma, więc tym bardziej e, trzeba się cieszyć z tego wszystkiego, co zostało ocalone, a co możemy e, pokazać.
Druga, największa część, Krzyże i kapliczki przydrożne w gminie Gorzyce, to wznowienie wydanego w dwa tysiące jedenastym roku znakomitego albumu autorstwa Bożeny Grobelskiej i Beaty Wolak z propozycją odświeżenia i poszerzenia publikacji zwrócił się do nich dyrektor Domu Kultury, na co zareagowały z entuzjazmem.
Jeżeli ktoś zainteresował się naszą pracą po tylu latach w sumie, to fajna rzecz, bo być może właśnie ten, może nie dodruk, ale ta informacja i zebranie ponownie tych informacji, no to sprawi, że na nowo zostanie coś wydane, prawda? No i wtedy jeszcze można będzie dodatkowo z tego skorzystać.
Ja się bardzo ucieszyłam, tym bardziej, że dużo osób się pytało, dużo jeszcze osób było zainteresowane tym wydawnictwem, więc możliwość jakby ponownego ujrzenia na, na światło dzienne przyjścia tego albumu to była taka fantastyczna dla mnie sprawa.
Ostatni rozdział książki to debiut mieszkającej w Trześni Kamili Skwary, która specjalnie na potrzeby tego opracowania za pomocą cienkopisu przygotowała kilkanaście grafik gorzyckich kapliczek.
Kapliczki wybierałam ze względu na to, które najbardziej mi się podobały, które miały dobre ujęcie, dobry kadr tego zdjęcia oraz te, które jakby są mi trochę bliskie, bo wybierałam niektóre z Trześni, niektóre z Gorzyc. Um, po prostu mam z nimi kontakt na co dzień i wydawało mi się, że to też jest dobry pomysł, żeby je po prostu uwiecznić.
Książka w cenie siedemdziesięciu złotych jest do nabycia we wszystkich placówkach G O K oraz Gminnej Biblioteki Publicznej na terenie gminy.